Cześć, witajcie serdecznie. Od tygodnia korzystam z najnowszego obiektywu Canon RF 50mm 1.8 STM. Dwa razy droższy od swojego poprzednika na magnecie IF. Czy warto w ogóle go kupić? Zapraszam do mojej recenzji. Pierwsze wrażenia? Całkiem dobre. Obiektyw jest lekki, ale całkiem, całkiem solidnie wykonany. Nie ma tej luksusowej uszczelki przy bagnecie. Ma to uciążliwy dekielek, który można tylko w jednej pozycji przykręcić. Zdjęcia wychodzą również bardzo dobrze i dopiero zbliżenie na szczegóły ujawnia pewne niedoskonałości i myślę, że jest to całkiem, całkiem dobry rezultat. W sieci pojawiły się już testy porównujące ten właśnie najnowszy obiektyw do poprzednika wersji z bagnetem IF. Są również porównania do wersji 50 mm 1.2 również z bagnetem RF. Myślę, że nie będę tego tutaj powtarzał. To, co widać we wszystkich testach, to to, że faktycznie ten nowy obiektyw jest nieco bardziej ostry, zwłaszcza przy pełnym otworze od swojego poprzednika. Czy usprawiedliwia to dwa razy wyższą cenę? Myślę, że niekoniecznie. Zapraszam Was do moich dalszych przemyśleń. Oprócz ceny najbardziej kontrowersyjną zmianą jest tutaj rezygnacja z przełącznika AF MF. Przełącznik, który mamy tutaj w tej chwili, to jest przełącznik, który zmienia tryb pracy tego pierścienia z przodu między właśnie pierścieniem sterującym a pierścieniem ustawiania ostrości. Problem z tym jest taki, że jeżeli chcemy faktycznie ostrzyć manualnie, to musimy zmienić ustawienie w aparacie. Nie wystarczy przełączyć przełącznika na fokus, musimy jeszcze przełączyć ustawienia z autofokusa na manual focus w menu aparatu. Myślę, że dla większości nie będzie to jakiś problem, natomiast jeżeli często przełączacie się między tymi trybami, no to to jest coś, co będzie Wam mocno przeszkadzać. Jeżeli chodzi o to pokrętło kontrolne, to moim zdaniem jest to jedna z bardziej niedocenianych funkcji. W moim przypadku doskonale sprawdza się to w trybie takim pełnym manualnym, którego często korzystam. W takim przypadku ustawiam sobie przesłonę i czas naświetlania tak jak chcę, ale wybieram auto ISO i wtedy potrzebuję jeszcze jednego pokrętła, którym bym mógł właśnie ustawić korekcję ekspozycji i wtedy doskonale przydaje się ten pierścień kontrolny. Przy bardzo dobrym poziomie szumów w Canonie R5 Można spokojnie polegać na auto ISO i dużo więcej zyskujemy, mając pełną kontrolę nad tym, jaką mamy głębię ostrości i jak rozmywamy w ruchu fotografowany obiekt, albo jak zabezpieczamy się przed drżącymi rękami, że sama kontrola korekty ekspozycji pod tym pierścieniem w połączeniu z auto ISO naprawdę, naprawdę się sprawdza. Także nawet jeśli martwicie się, że przez przypadek przesuniecie sobie to pokrętło, to wiedzcie, że jest taka opcja, która jest domyślnie wybrana, że właśnie to ustawienie można zmieniać jedynie kiedy przycisk migawki jest wciśnięty do połowy, czyli przypadkowe wciśnięcia nie będą problemem. Oczywiście można ustawić to pokrętło do jeszcze innych funkcji. W moim przypadku właśnie ta funkcja kontroli korekty ekspozycji sprawdza się najbardziej. Nie będę tutaj tego obiektywu porównywał do jego poprzednika, nie będę też go porównywał do wersji L w systemie R, dlatego że takie testy już są. Z mojego punktu widzenia chciałem zobaczyć, jak on będzie się sprawował na co dzień, czy będę mógł go dorzucić do mojej kolekcji obiektywów. W moim przypadku 50 będzie mi zastępować tandem Sigma Art 35 mm 1.4 i Canon 85 mm 1.2L, druga wersja. No i jestem ciekaw, czy taki kompromis będzie miał duży wpływ na jakość zdjęć, które uzyskam. Jestem zwłaszcza ciekawy, jak on sobie poradzi w porównaniu do tej 85, która ma już 15 lat. Często pojawiają się opinie, że te stare konstrukcje nie mają szans z tanimi nowymi konstrukcjami od Canona i że te 15 lat rozwoju optyki sprawiło, że spokojnie możemy dzisiaj sięgać po tanie obiektywy właśnie nawet z tej serii entry level dla początkujących. Zobaczmy. Mam pewne wątpliwości. Porównałem w praktyce obydwa obiektywy, 50 mm i 85 mm. Obydwa są ustawione na 1.8 przesłonę. Starałem się, żeby twarz wypełniała taką samą część kadru, więc są one w innej pozycji do mojej twarzy. 50 musiała być ustawiona nieco bliżej. Wyłączone są funkcje korekcji obiektywów, są wyłączone wszelkie wyostrzenia. Oświetlenie nie jest dokładnie takie samo, dlatego nie zwracajcie uwagi na drobne różnice. Przy przesłonie 1.8 w centrum kadru zdjęcia są naprawdę ostre i dopiero gdy porównamy je z L-ką, nawet 15-letnią, to widzimy, za co płacimy w L-ce. Jeżeli popatrzymy w narożniki obrazu, no to te różnice się jeszcze bardziej powiększają. W L-ce praktycznie bez zmian, w 50 Nifty 50 wyraźnie widać mniej ostre szczegóły.
Natomiast myślę, że do większości zastosowań takich amatorskich i półprofesjonalnych 50 mm, tam gdzie nie potrzebujemy jakoś szczególnie tej przesłony 1.2, myślę, że da radę, tym bardziej, że im bardziej zamykamy przesłonę, tym ostrość tego aparatu się poprawia. Dodam jedynie, że poprzednia 50 1.2 nie była jakimś demonem ostrości. Ten obiektyw 85, który testowałem tutaj, był zdecydowanie ostrzejszy, więc podejrzewam, że te różnice będą nieco mniejsze. Natomiast myślę, że nowa 50 na bagnecie R kompletnie deklasuje Nifty 50. Podsumowując, otrzymujemy dokładnie to, za co płacimy. Nie skreśla to zupełnie 1.8, wszystko nadal jest użyteczne, fajne, ale nie oczekujmy, że te nowe obiektywy pobiją Elki ze starego systemu. To niestety byłoby za piękne, żeby było prawdziwe. Ciekawą rzeczą, którą zauważyłem, jest to, że podczas wykonywania tego testu wykonałem około 10 zdjęć jednym i drugim obiektywem i wybrałem te najostrzejsze zdjęcia. W przypadku tej Elki właściwie wszystkie zdjęcia były bardzo porównywalne, różnice były subtelne. Wszystkie zdjęcia na R5 były po prostu ostrzone na oko i były wszystkie, w sensie z wykrywaniem oka, były wszystkie bardzo ostre. Bardzo mocno zaskoczyły mnie z kolei zdjęcia z Nifty 50. Okazało się, że na 10 zdjęć być może dwa były jakoś wyjątkowo ostre i te przykłady tutaj zobaczyliście. Natomiast pozostałe mieściły się w akceptowalnym jakby przedziale ostrości, ale różnice były naprawdę dostrzegalne i myślę, że ta nierówność z autofokusa i właśnie brak pewności, że każde zdjęcie będzie super ostre, to jest coś, co jest wadą tej taniej 50. No i myślę, że to jest też coś, co powinniśmy wziąć pod uwagę. Jeżeli oczekujemy, że każde zdjęcie będzie nienagannie ostre, to ta 50 nie jest dla nas. Natomiast jeśli już uda nam się wyostrzyć, no to te zdjęcia będą dobre. I tutaj widzimy właśnie kolejny raz, że płacimy za coś, co jest bardziej powtarzalne, jest bardziej solidne i niezawodne. Dodam jeszcze, że prędkość autofokusa jest całkiem przeciętna, nie jest to ani coś super szybkiego, ale na pewno nie jest to też najwolniejszy autofokus, jaki widziałem. Zupełnie, zupełnie przeciętny. Myślę, że to, co też warto zwrócić uwagę, to to, że pracuje on całkiem głośno i w niektórych przypadkach, jeżeli potrzebujecie bezgłośnego autofokusa, no to to nie będzie ten obiektyw. Jeśli chodzi o generowany obraz, to naprawdę nie ma się do czego przyczepić. Bokeh jest całkiem fajny, a w pełnej dziurze jest naprawdę świetne. No jak zaczynamy domykać, no to pojawia się nam taki Ośmiokąt ze względu na ilość listków przesłony. W sumie to nawet nie wiem, ile tam tych listków jest. W każdym razie widać te listki i nie mamy idealnego koła, które w droższych modelach się pojawia. Natomiast dalej wygląda całkiem nieźle. Pod słońce ten obiektyw też sobie radzi całkiem ok. Myślę, że można z niego korzystać. Jeżeli chodzi o aberrację chromatyczną, no to też nie ma tutaj specjalnie na co narzekać. Jest ona czasem widoczna, ale nie ma dramatu. Łatwo też to można skorygować podczas obróbki wywoływania tych zdjęć w Lightroomie czy w jakimkolwiek innym programie. Jeżeli chodzi o winietowanie, no to jest ono dość mocno widoczne, zwłaszcza przy przesłonie 1.8, ale bardzo szybko znika i też nie jest to jakiś dramat, jeżeli chodzi o korekcję podczas wywoływania. Podsumowując, generalnie mamy całkiem fajny obiektyw ze słabym autofokusem. 50 na bagnecie R stawia na lekkość i taniość. No i pewnie poleciłbym ten obiektyw każdemu, gdyby nie to, że mamy o połowę tańszego poprzednika. Dodam, że w momencie, w którym to nagrywam, 50 na RF-ie kosztuje 1000 zł, jej poprzednik na EF-ie kosztuje 500 zł, więc mamy dwukrotną przebitkę na cenie. Dla kogo zatem jest ten obiektyw? Komu go mogę polecić, a komu go serdecznie odradzić? Spróbujmy odpowiedzieć na to pytanie. Jeżeli cena jest waszym podstawowym kryterium zakupu i szukacie naprawdę tanich obiektywów do swojego sprzętu, no to na pewno wersja RF nie jest dla was, zwłaszcza jeżeli macie już konwerter pomiędzy IF i RF. Zupełnie nie ma sensu moim zdaniem pakować pieniędzy w ten obiektyw. Jeżeli bardzo wam zależy na jakimś obiektywie z systemu R, no to myślę, że lepiej tutaj kupić tą tańszą 50 z IF-u i odkładać pieniądze na albo tą 35, albo na tą 85. Myślę, że one są warte tych swoich pieniędzy i będziecie bardziej zadowoleni z tego zakupu. Na razie obiektywy RF to na pewno nie są obiektywy dla osób, które szukają czegoś taniego i przystępnego. Pamiętajcie, że konwerter tutaj działa rewelacyjnie i właściwie poza tym, że dodaje nieco rozmiaru, zupełnie w niczym nie przeszkadza. Wszystkie te obiektywy z bagnetem IF działają wyśmienicie, bez żadnych problemów. Za chwilę profesjonaliści będą prawdopodobnie sprzedawać swój sprzęt używany, więc będzie dużo sprzętu z drugiej ręki i myślę, że to jest doskonały moment, żeby właśnie w tego typu sprzęt inwestować, jeżeli głównym kryterium jest właśnie taniość albo po prostu rozsądne wydawanie pieniędzy. A co jeśli nie macie konwertera? To tym bardziej powinniście kupić poprzednią wersję i właśnie konwerter, dlatego że zapłacicie za ten zestaw tyle samo praktycznie, co za nową RF-kę. A posiadanie takiego konwertera naprawdę udostępni Wam całą gamę zupełnie wyjątkowych i obiektywów wysokiej jakości. Dokładnie z tych samych powodów, o których wspomniałem wcześniej, warto po prostu mieć taki konwerter na wyposażeniu. To w takim razie kto powinien kupić tą 50? Myślę, że ja jestem na przykład dobrym przykładem. Szukam czegoś lekkiego, czegoś, co jest uniwersalne i mogę po prostu zabrać go ze sobą. Cały czas nie jestem jeszcze w 100% przekonany, czy go zachowam, ale widzę, że dzięki temu będę po prostu aparat miał częściej ze sobą, przez to, że będzie lżejszy, bardziej poręczny. I to jest wystarczający powód, żeby w taki obiektyw zainwestować. Drugą grupą osób, o której myślę, ten obiektyw mógłby być całkiem dobry, to jest jeżeli posiadacie właśnie już system R i macie któregoś z zoomów w tym systemie, tych kitowych, które się zaczynają tam przesłony od czwórki i nie planujecie jakichś większych zakupów fotograficznych. Po prostu szukacie fajnej 50, która doda wam opcję portretów. Myślę, że wtedy spokojnie możecie ten obiektyw kupić. Ten obiektyw razem z waszym zoomem będzie stanowił bardzo fajny, kompletny zestaw, z którego będziecie mogli zrobić wszystkie potrzebne zdjęcia i będziecie z tego bardzo zadowoleni. No z tym założeniem, że nie będziecie już planowali rozszerzać jakoś tej kolekcji o te obiektywy starsze z systemu EF. Także to jest świetna opcja. Trzecią grupą będą profesjonaliści, którzy potrzebują jakiejś taniej zapasowej optyki w swoim zestawie, ewentualnie 50 mm to nie jest ich najczęściej używana ogniskowa i po prostu potrzebują czegoś, żeby od czasu do czasu zrobić właśnie w takiej ogniskowej zdjęcie. Poza tym myślę, że jest to dość wąskie grono osób, które na pewno wiedzą, że taki obiektyw im się przyda. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że trochę Wam pomogłem w podjęciu decyzji. No przepraszam bardzo, jeżeli byliście napaleni na ten obiektyw i po tym filmie z niego zrezygnujecie, ale mam nadzieję, że dzięki temu lepiej wykorzystacie swoje pieniądze i będziecie się bardziej mogli cieszyć fotografią. Jeżeli macie jakieś pytania, sugestie, wątpliwości, piszcie w komentarzach. Jeżeli tego typu filmy Wam się podobają, to zostawcie lajka, zapraszam do subskrypcji. Kolejne filmy wkrótce. Dziękuję bardzo, do zobaczenia.